Bardzo dziękuję, panie marszałku. Jednak cierpliwość jest cechą króla. Panie doktorze, panie senatorze, Unia Europejska zakłada konkretne obostrzenia, szczególnie jeżeli chodzi o wpływy tej inwestycji na środowisko, głównie w zakresie zarządzania składowiskiem odpadów radioaktywnych, promieniotwórczych oraz wypalanie tak zwanego paliwa jądrowego. Czy o tej bardzo ważnej kwestii była taka dyskusja?
Znaczy tej, tej dyskusji na ten temat nie było. Jest to naprawdę bardzo, bardzo istotny tutaj temat, który tutaj pan senator poruszył. Wiemy, co z Francji, chociażby wczoraj pani, która była na komisji, która mieszkała we Francji, teraz jest mieszkanką właśnie Pomorza, mówiła o, o tej kwestii tych promieniotwórczych właśnie materiałów. Znaczy, jaki to jest problem? Jaki problem jest, załóżmy, w Niemczech? Wydaje mi się, że to, że to jest największy teraz problem. W Niemczech są kopalnie, które są właśnie wypełnione tym, jakieś tam, no one są betonowane, a Francja ma największy problem, no, no dlatego, dlatego właśnie Francja, można powiedzieć, ten taki plan remontów, ona chce wygasić te, z biegiem czasu te właśnie elektrownie. Natomiast teraz ta wojna trochę zmieniła, bo jednak do remontu, znaczy przystąpili do właśnie tam chyba dwóch elektrowni jądrowych. Natomiast trzeba też wiedzieć, że z systemu europejskiego Francuzi coraz więcej biorą energii, czyli z Norwegii, z całego systemu tutaj, tutaj właśnie normalnej energii odnawialnej.
Bardzo dziękuję. Pytanie zada.